Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj obiecałem wam Salt Chip Challenge. Dobra, jak widzicie, jest jeszcze e, nierozpakowany. Najpierw przeczytamy sobie skład, żeby zobaczyć, jak dużo to ma soli. Dobrze, mamy, e, to ma osiem gramów. To ma aż osiem gramów soli, to bardzo dużo jest. Czyli, bo dzienne zapotrzebowanie to jest pięć gramów soli. To w takim razie będzie pra-, prawie dwa razy więcej niż dzienne zapotrzebowanie. Dobra. Boję się tego. Otwieramy, jak widzicie. Pierwszy. Drugi. Dobra. Trzy, dwa, jeden. <laughs> Pyk. Dobra. Mamy, jak widzicie, taką uloteczkę. O, mamy tutaj takie trzy rzeczy. Zobaczcie. Mamy Hot Chip Challenge. mister Twister Challenge, którego te dwa testowaliśmy. Ale napiszcie w komentarzu, czy chcecie też Hot Nut Challenge. Dobra. Dobra, tu nie ma, że... To jest po prostu na, na początku mega, od, mega słone, jakie ostre. Dobra, mamy rękawiczkę, tak jak w Hot Chip Challenge. Zakładamy ją. Dobra, mamy ją. Otwieramy. Rip. <laughs> Upadł mi. Dobra, to możemy, nie wiem, na, najpierw sprzątniemy sobie to. Dobra, trzy, dwa, jeden. Dobra, wyciągamy. O Jezu święty! <laughs> Jakie to jest niebieskie! Pachnie? Nawet ładnie. To jest taki po prostu Doritos, niebieski chips, po prostu chips niebieski. Widzicie, dobra, całe w soli to jest. Trzy, dobra. Zostawcie za to suba, musicie za to zostawić suba. To jest special na szesnaście ka. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Obleśne.
Obleśne. Idę po wodę. Idę po wodę, szybko po wodę. Zapomniałem. Popiję, bo mi się nie, nie, bo nie mogę znaleźć kubka po prostu. W sensie nie, nie, że nie mogę znaleźć kubka, tylko po prostu... Nie. Ochyctwo. To już było aż takie pik ostre. Obrzydliwe to jest. Po prostu ohydne. Przynajmniej się nie zżygałem. Szybko poleciałem po wodę. Dobra. Standardowa tatuaż. To jest ten sam tatuaż jak z Hot Chip Challenge, nie widzę różnicy. Dobra, naklejeczka. Mamy naklejeczkę. Obrzydliwe. Nawet, na, nawet mi się nie chce żygać, tylko po prostu to jest tak słone, jakbym zeżarł całą Wieliczkę i popił to wodą z Morza Martwego. Ohydne, po prostu o, o, ohydne. Dobra widzowie, na, na, napiszcie, czy mam też przetestować... E, gdzie to jest? Gorącego orzecha challenge, hot nut challenge. Wygląda jak taki trapez, to, bo to jest trapez. I tu, tu podejrzewam, że to jest jakiś hardcore, to musi być coś mocnego, ten cały hot nut. Eee... Dobra widzowie, naprawdę najgorszy chips, to jeszcze niebieski, taki chemiczny, to naprawdę jakby zeżarł całą kopalnię w, Wielicz, w Wieliczce i popijał wodą z Morza Martwego. Ohydne, po prostu to jest pewnie cała Wieliczka w tym jednym chipsie. Niedobre, bardzo niedobre. Ohydne, po prostu... Ah, nie, raczej się nie odwodnię, bo popiłem strasznie dużą ilość wody, ale... Napis w ogóle very salty, bardzo słone. Any last words, tutaj mamy napisane nawet. Original by Hot Chip Challenge, tutaj mamy napis. Dobra widzowie, to by było tyle na tyle. Obiecałem wam, dzięki za szesnaście ka. Cześć.